Jesteśmy na pierwszych poszukiwaniach dzisiaj. Tata, którego jest dzisiaj?
Szósty.
O, szóstego dzisiaj jesteśmy. Patrzcie. Mam nowy wykrywacz. Patrzcie. Tego działa. Coś takiego. Patrzcie, to są nasze ślady naszych znaków. Nie wiem, co to jest, ale tam są jeszcze nasze inne znaki. To pokażemy na końcu, ok? No to pa. O, zawias. Zawias to jest. Tata? O. O. Czekaj, ja pierwszy. O. Potrzymasz? Oj! Taki ciężki spadek pomierzę. Proszę pata. Tutaj. Tutaj. Gdzieś.
Masz?
Co ty kabor? Sprawdź to.
To jest wiatrak od pocisku. Lotka tak zwana.
O! Ej, zobacz, patrzcie, patrzcie. Wiatrak od pocisku znaleźliśmy. Nie miałem takiego. Bierzemy do torby na drowkę, patrzcie. Tata, skarb na drowek, patrzcie. Na drowkę, no się nie boję. No jest, trochę się bałem, ale nie, może tu być jeszcze więcej tych zawiasów. Ale my nie będziemy już tu szukać, no się dokopiemy tam do rowku i wtedy padniemy.
Ale patrzcie, tata skieruł na las. Idziemy właśnie do lasku. Mam nowy wykrywacz jeszcze. Patrzcie jeszcze raz. No tutaj namierzenie. No dobrze, to jak będzie następny sygnał, to od razu tata będzie nagrywał filmik, okej? Widzowie? No to pa, oby wam się podobał filmik. Patrzcie, co znaleźliśmy, to jest po prostu szok. To jest nóż. Tata go znalazł. No, znalazł go, nie wiem kiedy. No, jak szedł gdzieś. A do tego kojarzycie sobie A, S czy S, A? Patrzcie, co jeszcze tu mamy. Blaszka. Dawajcie. I patrzcie, co tutaj też mamy. Nie wiem, co to jest. Może to kolejne? Ale to jest chyba w wersji mini. Tylko może to jest jakiś krzyżyk. Nie no, to jest z metalu. Krzyżyki to nie są z metalu. A, no to nie. Jakiś zawias są taki, że pewnie coś takiego tak zwisało. Jakieś naboje czy coś. I to chyba było coś takie wbite. I tak wtedy stąd tu był jakiś karabin i wtedy to tak się wystrzeliwało. Nie wiem, co to jest. Tutaj mamy... Patrzcie. Mamy tutaj... No. O, jak to obstawić? Wiatraczek od pocisku. Ale bez tej takiej górnej części. Patrzcie, co ja sam znalazłem, ale bez wykrywacza, bez niczego. Bez tamtego wykrywacza. Co to? To wiem, co to jest, wiem, co to jest. To jest chyba taki od pocisku, taka obrana. Tato. Tutaj jest srebro. No widziałem trochę srebro. Ważne, że jest fajne. A czy to jeszcze tutaj mamy? O, ja to już wiem, co to jest. To jest coś takiego, to jest... Nie, to nie jest do tego. To nie jest do tego. To jest zwykła blaszka. Oh my god. Oh god. Od brony. Na polu.
Patrzcie, to nawet się rusza. Patrzcie. Rusza się. Trochę jak w farmingu. No nie gram w farminga. Patrzcie, tata zapomniał zrobić tak, ale patrzcie, to jest coś takiego jeszcze tu jest. Nie wiem, czy to jest jakiś bagnet, czy jakoś tak wlatywało w coś. No nie wiem, co to jest. Ale ciężkie. Ale to jest jeszcze cięższe, patrzcie. O. To też jest ciężkie. O. O, to jest chyba najcięższe. To też jest ciężkie. Ja jeszcze nie pokazywałam tego, patrzcie. Blacha. No to pa! Pozdrawiam czarne kciuki. Oby znaleźli to, a może z 3 czy z 4. I jeszcze, żeby znaleźli czołgi gąsienice. Pozdrawiam tatę Leny, pana Marcina z przedszkola. Pozdrawiam.